Przede wszystkim gratulacje dla Ruchu Chorzów, który dzisiaj wygrał zasłużenie. Był lepszą drużyną, lepiej dysponowaną i odniósł zasłużone zwycięstwo. Jeżeli chodzi o nas, ten ładunek emocjonalny, który mieliśmy tydzień temu, mocno, mocno można powiedzieć eksplodował w czasie meczu z Rakowem i po meczu i dzisiaj było widać, że ten mental nie dojechał, że dzisiaj nie byliśmy tą drużyną, którą chcielibyśmy być w kolejnym sezonie, którą chcielibyśmy być w meczach, zwłaszcza kolejnych po zwycięstwie, bo ten sezon był bardzo podobny, jeżeli chodzi o przebieg. Po dobrych meczach, po zwycięskich meczach z faworytami, po zwycięskich meczach z drużynami z topu, przychodziły mecze z drużynami z dołu tabeli i my tych meczów nie potrafiliśmy wygrać, a często nawet przegrywaliśmy, więc to na pewno musi się zmienić na przyszły sezon. Będziemy nad tym pracować, zrobimy wszystko, by ta drużyna utrzymywała poziom z tych meczów najlepszych swoich, bo widać, że jest potencjał, natomiast no nie potrafimy tego utrzymać przez dłuższy czas i tutaj na pewno musimy my jako trenerzy, jako sztab wyciągnąć wnioski, przekazać je zawodnikom i zawodnicy też muszą wziąć odpowiedzialność też na swoje barki w takich sytuacjach i w takich meczach, gdzie trzeba wziąć ciężar gry na siebie, gdzie trzeba przejąć inicjatywę, jeżeli chodzi o grę ofensywną, bo potrafimy, mamy umiejętności piłkarskie, natomiast no, dzisiaj tego nie pokazaliśmy. Jeżeli chodzi o cały sezon, nie był to udany sezon dla nas, natomiast zakończył się dobrym akcentem w postaci utrzymania, bo każdy wie, jaka była nasza sytuacja, każdy wie, jaki mieliśmy terminarz. To ostatnie 7 meczów naprawdę było ciężkie, bo na 7 meczów 5 graliśmy z górą. Bardzo ciężkie mecze, czy to z Jagiellonią, czy z Lechem, czy ze Śląskiem, czy z Rakowem, czy z Górnikiem, który był na fali. Zdołaliśmy zapunktować, zdołaliśmy się utrzymać. Wbrew temu, co też się mówiło, bo dużo osób, dużo dziennikarzy i ekspertów, no słusznie przekonywało, że być może Cracovia spadnie, bo patrząc na terminarz, patrząc na naszą formę z niektórych meczów, można było tak sądzić. Natomiast my w środku nawet przez chwilę nie mieliśmy wątpliwości, że tą ligę utrzymamy i za to należy się szacunek przede wszystkim zawodnikom, bo to oni wychodzili na boisko i w tych trudnych momentach dźwigali tą Cracovię w tabeli i wygrywali. I tutaj Z tego miejsca ja chciałbym przede wszystkim podziękować zawodnikom, podziękować sztabowi za ciężką pracę, za włożony trud w to, by Cracovia została w Ekstraklasie. Z tego jesteśmy zadowoleni, pracujemy, mamy 3 tygodnie na odpoczynek i pracujemy nad tym, by ta drużyna poszła w górę tabeli, poszła w górę, jeżeli chodzi o mentalność, o granie, o to, by takie mecze jak dziś przydarzały się najrzadziej, bo wiadomo, że one się będą przydarzały, bo to jest piłka i wszystkim klubom, wszystkim drużynom zdarzają się słabsze mecze, natomiast chcielibyśmy tego uniknąć, żeby po prostu to miejsce w tabeli, przede wszystkim nasi kibice, wszyscy, którzy jeżdżą za nami i dopingują nas zarówno u siebie, jak i na wyjazdach, zasługują na to, by Cracovia grało wyższe cele niż tylko utrzymanie i z tego miejsca mogę powiedzieć, że zrobimy wszystko, by tak było.
Dziękuję, panie trenerze. Prosimy o pytania. Mamy tutaj mikrofon.
Dzień dobry, panie trenerze, Stanisław Malec, teraz pasy.pl. Panie trenerze, ten sezon chyba się zakończył w poprzedniej kolejce. Wszystko, co ważne dla Cracovii, wtedy się spełniło. Zapytam o przyszły sezon. Pan chyba lepiej niż ktokolwiek zna tą drużynę. Przez 2,5 roku pan ją budował z trenerem Zielińskim. W pana opinii, żeby nie było takich kłopotów jak w tym sezonie, ta drużyna wymaga retuszu czy jakiejś gruntowniejszej przebudowy?
Myślę, że bardziej retuszu. Myślę, że na pewno w każdym okienku transferowym, w każdej drużynie, nawet tej, która zdobywa mistrzostwo, nawet tej, która gra w pucharach, potrzebna jest świeża krew i tutaj myślę, że każdy się ze mną zgodzi, że jeżeli tego się nie zrobi, to następuje marazm szatni i brak rywalizacji, więc na pewno tą rywalizację trzeba cały czas podtrzymywać. Kilku zawodnikom skończyły się kontrakty, zobaczymy jako przede wszystkim kadrę utrzymamy. I dopiero na bazie tego będziemy podejmować decyzje odnośnie transferów przychodzących. Także tutaj na razie jest chyba za wcześnie, żeby jakieś tam deklaracje daleko idące podejmować, jeżeli chodzi o transfery. Natomiast no, na pewno trzeba się wzmocnić, trzeba tą szatnię odświeżyć pod kątem takim, żeby też chłopaki czuli, że jest rywalizacja w drużynie i czuli, że kolejni, którzy przychodzą, są na dobrym poziomie i zawsze rywalizacja wzmacnia, zawsze rywalizacja pcha do góry i tutaj myślę, że nie tylko my, ale wszystkie drużyny w tej ekstraklasie będą szukały jakichś transferów przychodzących.
Pan już podjął decyzję, czy zostaje w sztabie szkoleniowym trenera Kroczka, czy powiedzmy ta szczególna funkcja, jaką pan miał po zmianie trenera w kwietniu, pobudziła w panu jakąś chęć do samodzielnego poprowadzenia drużyny?
Na chwilę obecną zostaję, jestem dogadany z Dawidem, jestem dogadany z prezesem. Oczywiście zawsze każdy z trenerów, którzy pracują, gdzieś tam sobie jakąś tam ścieżkę układają w głowie. Natomiast no, chciałbym tutaj w tej Cracovii zrobić coś więcej niż do tej pory, bo uważam, że ta drużyna będzie coraz mocniejsza. To doświadczenie, które w tym sezonie zdobyliśmy, zawodnicy, którzy mają po 24, 25, 26 lat, wchodzą niektórzy w najlepszy wiek do grania i my też sobie chcemy tutaj ułożyć tą drużynę tak, żeby grać o coś wyżej i uważam, że ja ze swojej strony mogę coś jeszcze dołożyć do tego klubu i tak do tego na dzień dzisiejszy oczywiście podchodzę.
Michał Rachoczy nie został powołany do kadry U21. Chciałby pan to jakoś skomentować, bo to chyba niespodzianka.
Jeżeli chodzi o Michała, to sytuacja wygląda z nim tak, że dosyć mocny sezon za nim, bo praktycznie cały limit młodzieżowca, który wypełniliśmy Michałem. Też te całe 3000 minut, które musieliśmy rozegrać. Wiadomo, że Michał, my nie traktowaliśmy go jako młodzieżowca, on był zawodnikiem kluczowym dla naszego zespołu, kluczowym dla reprezentacji U21. I tutaj, jeżeli chodzi o brak powołania, jest to spowodowane tym, że ostatnie tygodnie też Michał grał z urazem. Wiadomo, jaka była nasza sytuacja. W sytuacji, kiedy byłoby spokojne miejsce w tabeli, pewnie dalibyśmy mu odpocząć i na to zgrupowanie mógłby pojechać. Natomiast grał z urazem, na tygodniu go doleczaliśmy, na weekend wychodził, grał, zaciskał zęby, natomiast no, też ustalił z trenerem reprezentacji, tutaj wspólnie z naszym sztabem medycznym, ze sztabem medycznym reprezentacji U21, że ten czas trzytygodniowy tej przerwy wykorzysta właśnie na rehabilitację po to, by w kolejnym sezonie mógł się przygotować w 100% do tego, by pomóc zarówno Cracovii, jak i reprezentacji.
Będziecie mieć jakiś okres roztrenowania, czy dzisiaj to już jest ostatnie?
Nie, dzisiaj kończymy i jutro już wszyscy się rozjeżdżamy do domów i mamy do
I te 3 tygodnie kiedy się kończą, żeby taka data była?
18 rozpoczynamy pierwszym treningiem, badaniami.
Jasne, no to do zobaczenia 18.
Dziękuję.
Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Są.
Kacper Łukrzyc z kanału Strefa Mistrzów. Ja mam pytanie. Ten mecz nie był najlepszy w wykonaniu Cracovii, to chyba jest jednomyślne. I czy gdyby mógł pan zrobić teraz jakąś zmianę w wyjściowym składzie, czy w taktyce? Czy pan jakąś zrobił, czy jednak nie? Czy wyjściowa jedenastka by uległa zmianie?
Nie, myślę, że tu nie chodziło o ustawienie, nie chodziło o jedenastkę, bo również zrobiliśmy 5 zmian i też one nic nie wniosły, więc nie uważam, żeby tutaj któryś z zawodników nie zasłużył na to, by wyjść w pierwszym składzie. Byliśmy po prostu słabo dysponowani jako cały team. Myślę, że to też, tak jak powiedziałem na samym początku, było spowodowane tym ładunkiem emocjonalnym, które przez ostatnie 6 tygodni tych zawodników, tych chłopaków dotknął. Z nich to powietrze zeszło po sobotnim meczu, po utrzymaniu. To jest naprawdę olbrzymia presja utrzymywać coś takiego na swoich barkach, na swoich nogach i należy to zrozumieć, natomiast też nie można przejść oczywiście obok takiego meczu na porządku dziennym, że będziemy usprawiedliwiać. Nie chcemy usprawiedliwiać tutaj w żadnym wypadku, natomiast rozumiemy tą sytuację i nie chcielibyśmy niczego zmienić.
Wspomniał pan o transferach, w tym okienku będzie pan szukać świeżej krwi. Czy jest jakaś specjalna pozycja, w której pan szuka, albo specjalistyka piłkarza?
Skończył się kontrakt Lukasowi Hroszo, skończył się kontrakt Adamowi Wilkowi, więc na pewno na pozycji bramkarza będziemy szukać. To jest niewątpliwie, zostaliśmy tylko z Sebastianem Madejskim. Na innych pozycjach zobaczymy, tak jak powiedziałem, zobaczymy jeszcze, jakie oferty wpłyną do klubu, bo też z tym się trzeba liczyć zawsze. I czy coś nam nie, że tak powiem, nie zabiorą inne kluby. To nie chciałbym deklaracji żadnych składać za prezesa, za dyrektorów, za trenera, bo myślę, że te najbliższe tygodnie, najbliższe dni będą decydujące odnośnie tego, kogo tu będziemy chcieli sprowadzić, na jakie pozycje i tak dalej. Myślę, że też przeanalizujemy sobie tą całą rundę, ten cały sezon. Mamy jakiś tam ranking zawodników na różne pozycje, natomiast też nie chcielibyśmy teraz zdradzać.
Ostatnie pytanie z mojej strony. Jakby pan mógł zatrzymać jednego zawodnika najbardziej w klubie, to jakiego pan by wybrał na najbardziej, w sensie, który najbardziej jest pod taktykę potrzebny teraz w drużynie?
Z naszej jedenastki? Z naszej... Nie chciałbym też wyróżniać, bo za chwilę podpowiem przeciwnikom, którzy gdzieś tam czają się na transfery. Wszyscy są dla nas ważni i tutaj nie chciałbym wychodzić przed szereg. Po pierwsze, żeby nie ułatwić przeciwnikom, którzy mają chrapkę na niektórych naszych zawodników, a też nie chciałbym tutaj zdecydować za górę, bo to wiadomo, że od kogoś innego będzie zależało, czy te transfery wyjdą, czy nie.
Dobrze, dziękuję bardzo. To tyle z mojej strony.
Dziękuję.
Jeszcze tutaj Łukasz z pytaniem.
Możesz do dwóch, możesz do dwóch.
Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Mam pytanie tutaj o Andreasa Skovgaarda. Mianowicie to jest zawodnik, który dzisiaj otrzymał czerwoną kartkę i czy jest pan w stanie to jakoś wytłumaczyć i czy rozmawiał pan też z zawodnikiem, jak zawodnik generalnie do tej całej sytuacji podchodzi, czy on był jakoś sprowokowany? Jak to wyglądało tutaj z jego perspektywy i także z perspektywy pana? Dziękuję.
Wydaje mi się, że tam, jak to na boisku, prowokacja pewnie była. Nie wytrzymał Andy presji, uderzył. Z premedytacją zawodnika dostał zasłużoną czerwoną kartkę i nie na emocjach myślę, że nie ma co dzisiaj rozmawiać o tym. Na spokojnie trzeba sobie to też przeanalizować i już z chłodną głową do tego podejść, bo wiadomo, dzisiaj jest każdy rozemocjonowany, przegrany mecz plus ta czerwona. Myślę, że to by nie było dobrym pomysłem, żeby teraz na gorąco z nim rozmawiać.